Mam na imię Małgorzata, to jest Jerzy.
Mamy folbluty po wyścigach, w trakcie i nie tylko. Na początku tego wieku zainteresowałem się mocno hodowlą koni. Początkowo to były Araby. Od dwa tysiące czternastego roku są folbluty. Folbluty, które kupiłem, trafiły na tor wyścigowy na Służewcu. Biegały dwa lub trzy lata. Następnie wzięliśmy je do stadniny naszej w Nowym Borku na Podkarpaciu. Klaczki używamy do hodowli, ogierki w rekreacji. Jednego sprzedaliśmy miłośniczce folblutów. Mamy dwie folblutki. Jedna to jest Frilu, córka słynnej Freedom, która sprinterką była genialną na Służewcu. Dotychczas dała nam jedną klaczkę. Druga folblutka to jest Double High Lady. Zakupiłem ją na aukcji w Irlandii. Super pochodzenie, linia żeńska rewelacyjna. Oprócz tego jeszcze po Tamajuzie, także papier bardzo interesujący. I obydwie w tym roku odchowują źrebaki po Duke of Zamindar. Bardzo fajne konie, spokojne, grzeczne, bardzo dobry kontakt z nimi mamy w stajni. Frilu, zwana Lusią, jest ulubienicą naszej córki, siedmiolatki, i uwielbia się z nią bawić.
Chodź tu, chodź. Chodź malutka, ty tu przyjaciółka jesteś, prawda? Mamy jeszcze y, wałaszka, y, folbluta, dlatego że y, po prostu zapragnęłam y, mieć swojego folbluta natychmiast teraz. Dostałam od Jerzego telefon, czy chcę. No i się zgodziłam. No i tak przyjechał z, z Irlandii prosto na Służewiec, później do nas tutaj na ranczo.
Dwa razy biegał, nawet w gonitwie nagrodowej zarobił dobre pieniądze.
Jest teraz najwspanialszym przyjacielem y, opiekującym się y, młodymi ogierkami. Folbluty mają cudowny charakter, zarówno te, które pracowały sportowo i po, są po karierze wyścigowej, jak i te, które nie, nie brały udziału. Są to konie, które się przywiązują bardzo do człowieka, są ciekawskie.
To Free Lu, zwana Lusią, tudzież Lucynką. Jest to klacz bardzo opanowana, gabarytami dość spora i o charakterze łagodnym, przyjaznym i takim otwartym do ludzi. Natomiast druga kasztanka, Double High Lady, jest generalnie podszyta ogniem. To jest koń do pracy, do wyzwań, niczego nie bojący się i też bardzo fajnie współpracuje z człowiekiem. Plany na przyszłość odnośnie hodowli to tym zarządza Jerzy. On się zna doskonale na inbredach, na pochodzeniu. Ja natomiast nadal będę się zajmować opieką i otaczaniem miłością i bezpieczeństwem naszych koni.
Mamy w tej chwili zainteresowanie ze strony jednej takiej sympatycznej pani, która chce jedną z naszych folblutek wydzierżawić do hodowli koni skokowych. Nasze konie są spokojne i polecamy każdemu folbluty. Folbluty po wyścigach to są konie, które są fizycznie rozwinięte, psychicznie bardzo dojrzałe, z którymi można fantastycznie pracować i dużo dobrego zrobić.